W meczu jednej ósmej finału Ligi Konferencji Europy Legia Warszawa uległa norweskiemu Molde trzy do dwóch. Spotkanie odbyło się szóstego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Aker Stadion w Molde. Mimo ambitnej walki Legia nie zdołała odwrócić losów meczu, choć w drugiej połowie pokazała ducha walki. Pierwsza połowa należała zdecydowanie do gospodarzy. Już w jedenastej minucie Eirik Hestad otworzył wynik spotkania, wykorzystując błąd defensywy Legii. Zaledwie sześć minut później Christian Eriksen podwyższył prowadzenie Molde na dwa do zera po kolejnym błędzie warszawskiej obrony. Przed przerwą w czterdziestej trzeciej minucie Fredrik Gulbrandsen dołożył trzecią bramkę dla Molde, co wydawało się przypieczętować losy meczu. Po przerwie Legia Warszawa wróciła na boisko z nową energią. W sześćdziesiątej czwartej minucie Kacper Chodyna zdobył bramkę kontaktową, a zaledwie trzy minuty później Lukinia zmniejszył stratę do jednej bramki. Mimo licznych prób wyrównania Legia nie zdołała zdobyć trzeciej bramki, która dałaby im cenny remis. W meczu jednej ósmej finału Ligi Konferencji Europy Jagiellonia Białystok pokonała belgijski Cercle Brugge trzy do zera. Spotkanie odbyło się szóstego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Stadionie Miejskim w Białymstoku. Dzięki temu zwycięstwu Jagiellonia zrobiła ogromny krok w kierunku awansu do ćwierćfinału tych prestiżowych rozgrywek. Pierwsza połowa meczu była wyrównana, a obie drużyny miały swoje szanse na zdobycie bramki. Jednak to Jagiellonia Białystok zdominowała drugą połowę, pokazując swoją siłę i determinację. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie Afimico Pululu otworzył wynik spotkania, pewnie wykorzystując rzut karny. Zaledwie sześć minut później kapitan drużyny Taras Romanczuk podwyższył prowadzenie na dwa do zera. W siedemdziesiątej ósmej minucie Pululu ponownie wpisał się na listę strzelców, ustalając wynik meczu na trzy do zera. Jagiellonia Białystok kontrolowała przebieg spotkania, utrzymując przewagę w posiadaniu piłki i skutecznie neutralizując ataki Cercle Brugge. Dzięki temu zwycięstwu drużyna z Białegostoku ma solidną zaliczkę przed rewanżem w Belgii.